Cześć, jestem Harold, mam 46 lat. Opowiem wam dziś moją historię. A więc wynajmowałem sobie mieszkanie na dwie osoby. I zauważyłem, że za dużo pieniędzy mi na to idzie, więc postanowiłem, że wezmę sobie współlokatora. I powiedziałem na Facebooku i rozwiesiłem ulotki, że szukam współlokatora. W końcu ktoś się znalazł. To był żul, kiedy chciał się spotkać, powiedział, że jest bardzo bogaty. No to good, odpowiedziałem. I powiedziałem, ile będzie płacił za mieszkanie. Powiedział ok. I przy pierwszej zapłacie miał na to pieniądze. Zdziwiłem się i pomyślałem, że serio może być bogaty. Ale to nie moja sprawa. Natomiast gdy przy drugim płaceniu mieszkanie, zauważyłem, że znikają mi pieniądze. Pomyślałem, że to prawdopodobnie zgubiłem te pieniądze. Lub kupiłem sobie za to coś innego, tylko o tym nie pamiętałem. Olałem to. Potem, kiedy wróciłem z pracy, zauważyłem, że pan Menel zabiera mi pieniądze. Okazało się, że pan Menel codziennie zabierał mi pieniądze. Szedł do sklepu, a za resztę odkładał na czynsz. Powiedziałem, że ma czas na oddanie pieniędzy i wyniesienie się stąd do jutra, bo zadzwonię po policję. Jednak kiedy poszłem do pracy i z niej wróciłem, zauważyłem, że pana Menela nie ma. I nie ma też moich pieniędzy. Po kilku godzinach obliczeń doszłem do wniosku, że Menel mnie okradł i uciekł, żeby nie musieć mi płacić. To koniec mojej historii. Jeśli wam się spodobała, to mega się cieszę. Do widzenia.